Każde miejsce jest niezwykłe pod warunkiem, że jest wolność.
Kolega sobie kupił mieszkanie i będzie miał w mieszkaniu postawione. Dużo takich elementów, które gdzieś tam tną tą przestrzeń, tworzą jakieś takie układy, ale są momenty, w których jest dużo tego oddechu, gdzie sobie jakby oko spływa, nie, do środka, gdzie jakby gdzieś nas e, inspiruje ta kompozycja, jakby gdzieś sobie możemy ją analizować, jakby płynąć w różne kierunki, a z drugiej strony gdzieś ten, te brzegi obrazu stanowią taką osnowę, nie? Takie coś, gdzie, gdzie to się gdzieś zaczyna za, zacierać, zatracać, gdzieś się te jakby brzeg płótna też się gubi, nie? Że jakby nie jest to zamknięte w tym prostokącie, a gdzieś się to zaczyna trochę rozpływać, roz, rozchodzić. Nie tylko ta kompozycja, nie tylko te właśnie takie docięcie geometrii, tych takich mm, rzeczy, które są no nadal dla mnie ważne, w takim tym kunszcie jakby wykończenia, ale gdzieś, żeby to też sobie mogło płynąć, nie? Myślę, że to jest, to jest właśnie chyba ta zmiana w tych ostatnich obrazach, że zacząłem dostrzegać właśnie te momenty oddechów, że one są też niesamowicie ważne.
Spotykamy się w pana pracowni, to jest taki pana świat.
To jest trochę jak, nie wiem, statek kosmiczny, <laughs> gdzie zamykam drzwi i mogę odlecieć i nawet czasami, kiedy już nie mam siły malować, to chociaż sobie posiedzieć i, i popatrzeć, przeanalizować w ogóle, co się dzieje. To jest też takie dobre i bezpieczne dla głowy, żeby mieć takie strefy, w które możemy sobie uciec i w których możemy czuć się komfortowo i takie przestrzenie, które są nasze. Więc to jest taka trochę moja przestrzeń, którą znalazłem z piętnaście szesnaście lat temu na Starówce, a na czwartym piętrze. Mam tu teraz dwa, trzy, z osiem okien, sześć okien.
Nie wiem, czy pan ma czas, jak przychodzi do pracowni, żeby właśnie otwierać to okno na poddaszu, tak?
Tak, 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 oczywiście.
Na poddaszu.
To jest miejsce, które w ogóle jest magiczne, z którego tak... No, ta energia w ogóle miasta mi tutaj wchodzi do pracowni. Kilka lat temu niestety w jednym, takie mam dwa, dwa piękne duże drzewa, w jednym ścieli mi czubek. Byłem strasznie smutny, ale teraz tak drugi rok o, obchodzi takim jakimś bluszczem, czy, czy liśćmi też jest w ogóle niesamowicie. No. Bardzo lubię w ogóle to miejsce, jest takie pełne spokoju i, i, i to jest moje. Nie? Moja enklawa taka, zamknięcie. Intensywna dosyć.
Okna na zachód.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to, co teraz robię, jest bardzo silnie związane z jakimś takim okresem dziewięćdziesiątego któregoś roku, gdzie zacząłem malować graffiti. Mój wujek Marek Świątecki był malarzem, mój dziadek Mirosław Świątecki był pedagogiem, takim bardzo mocno związanym z życiem artystycznym Olsztyna, takim inicjatorem różnych takich grup teatralnych, Czerwony Tulipan, Moja Ciocia i tak dalej. Więc jakby za dzieciaka byłem mocno gdzieś przesiąknięty, tak mi się wydaje, tą sztuką. Edek Ratuszyński to mój wujek. Więc jakby gdzieś ta sztuka była zawsze obecna, gdzieś obecność moich rodziców i mnie na tych wernisażach, na jakichś imprezach. I w tym dziewięćdziesiątym którymś roku, piątym czy szóstym, kiedy zacząłem malować graffiti, wydaje mi się, że wtedy znalazłem jakby swój, swoją drogę, swoją ścieżkę.
Wracając tutaj, odkrywałem siebie jako człowieka młodego. Były to trudne lata, bo to był koniec lat siedemdziesiątych i potem po stanie wojennym, nie licząc tych dwóch, prawie <laughs> półtora roku, tych miesięcy euforycznych Solidarności, znalazłem się w mieście i w, przede wszystkim w okolicy wokół Olsztyna, naszej Warmii, która okazała się ta okolica jakimś takim bardzo głębokim dla mnie związkiem, można by powiedzieć pępowiną, która tłoczyła krew, która tłoczyła powietrze, a jednocześnie natchnienie, czyli wiersze, bo tutaj wybuchły moje wiersze. Kiedy Polska odzyskała suwerenność, kiedy stała się państwem wolnym, to moje doświadczenie małego miejsca stało się doświadczeniem wielkiego miejsca, bo ja mogłem o swoim życiu decydować tak, jak chcę. Można mieszkać i w Ostrołęce, w Pradze, w Nowym Jorku i być człowiekiem zniewolonym konsumpcją, brakiem wolności politycznej, ale też swoją sytuacją społeczną. Różne są poziomy odczuwania niewolnictwa i wolności, ale my, ja jako reprezentant tego, co nazwałem doświadczeniem Atlantydy Północy, należymy już do tego pokolenia, które odkryło to miejsce i ludzi w nim żyjących kiedyś i teraz jako inspirację do mówienia o prawdzie o człowieku historycznym, egzystencjalnym, rodzinnym.
Wydaje mi się, że te wszystkie decyzje, które były ważne i sytuacje, w których trzeba było podejmować ważne decyzje, my z moją żoną podejmowaliśmy strasznie szybko. Znaczy było tak, że pamiętam moment na przykład, gdzie skończyłem studia w Toruniu, Wydział Malarstwa, profesor zaproponował mi asystenturę I ja z środy na czwartek spakowaliśmy się i wróciliśmy do Olsztyna i chyba uciekłem, nie wiem. Może się trochę przestraszyłem, a może byłem taki, że ach, nie chcę chyba być asystentem na uniwersytecie i wejść w sztruksową marynarkę, że nie wiem, czułem jakąś potrzebę, że muszę zostać, doskonalić się jakby jako grafik komputerowy. W ogóle jakieś niesamowite historie. Jak się teraz patrzę na to z dystansu, to mówię, kurczę, co w ogóle w głowie mieliśmy, nie? Jakby, że zostawić, żona już wtedy miała pracę w Toruniu. Więc takie irracjonalne sytuacje, które koniec końców przyniosły no, niesamowite życie, nie? I niesamowity sukces, a były podejmowane takim super, super szybką jakąś taką decyzją, chwilą, nie? Wydaje mi się, że ten Olsztyn jakby gdzieś był cały czas ważny, znaczy, że nawet będąc w Toruniu i, i studiując tam, cały czas jakby na każdy weekend przyjeżdżałem, bo było dużo rzeczy, które się tutaj działy i które były dla mnie istotne. Było Stowarzyszenie Tratwa z Ryśkiem i z Wiolą Michalskimi, były moje działania jakieś społeczne, były takie rzeczy, które myślę, że były podwalinami właśnie pod moją pracę pedagoga.
To okno stuka.
Okno, tak, to są te okna, które nigdy nie zostały przeze mnie odświeżone i myślę, że pamiętają no, niezłe czasy. <laughs> Więc jakby gdzieś ten Olsztyn był zawsze istotny i, i ważny i wydaje mi się, że właśnie jakby ten powrót był taki bardzo naturalny, nie? I pozostanie też w Olsztynie jest bardzo naturalne, bo to jest dobre miasto do życia, nie? Bo ludzie, bo jest no, od groma przyjaciół i takich sytuacji, z którymi jesteśmy związani, bo natura, bo kontekst jakby tej przestrzeni. Mój synek, myślę, że to jest dla niego też ważne, żeby się wychowywać jakby w tej przestrzeni nie miasta, takiego dużej aglomeracji, tylko właśnie natury. Mieszkamy na Bałtyckiej, więc dwie minuty mamy jezioro, cztery pięć minut mamy las miejski, który się później można zmienić na, na las, las, nie? Głęboki. Więc to są no, niesamowite rzeczy, które są, myślę, że w innych miejscach um, ciężkie do znalezienia, a w Olsztynie tego tak naprawdę jest bardzo dużo. Nie? Ta strefa taka artystyczna też jest fajna, te działania, które się tutaj dzieją, takie oddolne, są super. Liceum plastyczne, które myślę, że jest jednym z najlepszych w ogóle decyzji, które podjąłem w życiu, bycia pedagogiem i w ogóle i tej pracy takiej z młodzieżą i stymulowaniem się, dawaniem im energii, odbieraniem od nich tej energii.
A jednak praca pedagogiczna dopadła pana.
Tak, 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 tak. Tak, ja myślę, że to też nie było do uniknięcia, bo no, dziadek, mój tata, moja mama, tak naprawdę dużo osób gdzieś tą, ten gen pedagoga <laughs> przekazało. Chociaż tak jak pamiętam tę historię z liceum, to no, z matematyką na bakier i, i tak mi się wydawało, że w ogóle ten pierwszy rok, jak wszedłem do liceum plastycznego, że to jest takie przejście na ciemną stronę mocy. Uciekałem od w ogóle pokoju nauczycielskiego i wypełniania dzienników, ale gdzieś no to jest niesamowity proces w ogóle i, i, i taki honor uczestniczeniu w, w rozwoju czyimś, nie? Znaczy, że przez pięć lat jakby mogę delikatnie popychać, wskazywać jakby pewne kierunki i, i, i tworzyć wspólnie obrazy.
I mieć ten niesamowity feedback na koniec, kiedy nasi uczniowie odchodzą, są absolwentami, idą na studia i, i bardzo często co się zdarza, kiedy mówią, że sobie radzą na studiach, nie? Albo do nas wracają do, do liceum, żeby tam coś popowiadać i tak dalej. I sobie myślę, że ta praca nie poszła na marne, nie? Że ten feedback jest taki naprawdę dosyć, dosyć e, mocny, nie? I, i często się zdarza, co jest, myślę, że w innych jakby pracach e, rzadko spotykane. Ostatnio mam dobrą historię, puściłem Pearl Jam na lekcji i, i uczennica mi zwróciła uwagę, żebym, e, czy mógłbym puścić coś młodzieżowego, bo zasypiają. I mówię, przecież to jest Pearl Jam w ogóle, nie? To jest muzyka buntu. E, już chyba nie. <laughs> Sobie myślę, mm, okej. <laughs> Okay. Pamiętam pierwszą ścianę, którą malowałem w Bydgoszczy, która była duża i byłem absolutnie pewien, że to jest ostatnia ściana, którą maluję w życiu na taką skalę. Znaczy, że nas absolutnie wyrzucą z Bydgoszczy. To wszystko było dla przyjemności, dla fanu, jakby totalnie spontaniczne i w pewnym momencie gdzieś to się zaczęło za, zamieniać w pracę zawodową, jakby w zrealizowanie się na zupełnie innych poziomach. Teraz tworząc tą książkę, którą wydałem w tym roku, sobie gdzieś zamknąłem taki okres. Nie chciałem, żeby to była monografia, chciałem, żeby to było takie tu i teraz, taki, taki sprawdzian, jakby research z tego, co się dzieje przez ostatnich tam sześć pięć lat w pracowni, czyli że to tam są ściany, przeplatają się z obrazami, ze zdjęciami z pracowni. I co ciekawe, stwierdziłem, że jak dziesięć lat temu się cofnąłem w folderach, w plikach na komputerze, to ścian było około trzydziestu, dwudziestu paru rocznie. Teraz tych ścian są trzy. Jakby zmieniła się skala, bo są oczywiście większe, jakby wymagają większego, jakby większej mojej uwagi, podnośników, a jakiegoś zaangażowania w ogóle logistyki. Wtedy te ściany były mniejsze, ale intensywność w ogóle tej pracy i, i, i ilość w ogóle tych rzeczy, które były na samym początku, jest, jest obłędna. Znaczy ja jestem w ogóle pod wrażeniem, że mi się chciało, <laughs> że tego tyle wyszło. Nie? Myślę, że tych ostatnich właśnie pięć sześć lat jest dokładnie to, co chciałem osiągnąć kiedyś. Znaczy, żeby to się zlało z obrazami, żeby to było jednym, żebym znalazł te rozwiązania, narzędzia, które mogą przeskalować jakby rzeczy, które maluję na płótnach, malować na ścianie i żeby jedno z drugim się fajnie gdzieś zazębiało tak, że ze ściany jestem w stanie wyciągnąć sobie jakieś, jakąś emocję, jakieś fragmenty, jakąś technologię i przenieść je w obrazy i na odwrót, z obrazów w ściany. To się tak zawsze wydaje z ulicy, o, każdy to potrafi. Zapraszam. <laughs> Zapraszam na ścianę i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie?
To, co Bartek namalował na ścianie domu przy ulicy Pieniężnego, to murale, to jest jakby jego własna interpretacja Atlantydy Północy, już ta kolejnego pokolenia, pokolenia moich synów, bo to jest przyjaciel mojego młodszego syna Szymona, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, I to jest już inne interpretowanie. Bez tego naszego zaangażowania, czy politycznego, czy kulturowego, czy odkrywczego, o właśnie to nasze miejsce, jakby po raz pierwszy mówimy w sposób wolny, możemy się identyfikować lub nie, mieć własną tożsamość lub nie. A tutaj ta tożsamość już jest lżejsza. Tutaj jest odkrywanie na wielu poziomach i należących już do przebywania w świecie już wolnym. Jest to zachęta bardziej do przeżywania kreatywnego, bardziej łagodnego. Korzystajcie z życia, korzystajcie z miejsca, ono jest wielobarwne, ono daje ci różne możliwości nie tylko przemyślenia, ale i spędzania wolnego, dobrego czasu. My jesteśmy twórcami tego miejsca.
U pana Kazimierza ostatnio właśnie jak malowałem tą ścianę, szparałem u niego w jego pracowni z książkami i tam przeglądałem w ogóle rzeczy, które miał na półkach. I, i niesamowicie wtedy mnie inspirował i on, i, i, i jego żona, w ogóle rodzice Szymona są no, niesamowicie magiczni. Pomysł w ogóle na ten mural zrodził się z cztery, myślę, że lata wcześniej, bo podchodziliśmy, albo może jeszcze więcej, podchodziliśmy do niego kilka razy. W ogóle mam gdzieś w pracowni projekty, um, bo był pomysł taki, że ta Atlantyda Północy pojawiła się dosyć szybko, dosyć wcześnie. Myślę, że gdzieś właśnie około dwutysięcznego któregoś roku, jak robiliśmy taką jedną z ostatnich ścian w Bydgoszczy, taki duży wieżowiec i był pomysł, żeby w Olsztynie też coś takiego powtórzyć i jakby gdzieś się pojawiło to hasło Atlantyda Północy. To gdzieś się zaczął jakby ten pomysł wykruszać, no i że trzy lata chyba jakoś właśnie, czy, czy dwa lata wrócił ten temat właśnie powstania ściany w Olsztynie. Ja mówię, o, mam już gotowca. <laughs> Już wiem, jak go zrobić. Już tyle razy do niego podchodziłem, jakby musimy to zrealizować, bo, no bo jakby no dziesięć lat czy więcej trwa ten cały proces, zamknijmy to, nie? Więc ta Atlantyda Północy, już nie w kolaboracji, tylko sam, a bardzo mocno związane z moim obrazem, a kompozycja i tak dalej. Co ciekawe w ogóle na tej ścianie, nie wiem czy to w ogóle widać, ale że wszystkie kolory, które w ogóle są zawarte, są tak naprawdę ściągnięte ze wszystkich miejsc, które są dookoła tej ściany. Czyli kolor żółty, który się pojawia, jest jakimś detalem, który pojawia się na poczcie, czerwony, no to wiadomo katedra, jakieś kolory szarości, które są głęboko jakby w tej ulicy, więc jakby chciałem się, żeby ta tkanka jakby tej ściany, tego obrazu, tej całej abstrakcyjnej kompozycji była bardzo ściśle związana jakby z przestrzenią, w której się znajduje. No i te ptaki, które sobie latają, to już nawiązują jakby do tego pojęcia Atlantydy. Kilka osób mówiło mi, że to też gdzieś im przypomina, co jest właśnie też myślę, że bardzo ciekawe w obrazach abstrakcyjnych, że ludzie sami mogą je rozkodowywać i sami mogą je sobie interpretować, że ściana, na której malowaliśmy, przed nią była ta część budynku mojego dawnego przedszkola, która kiedyś spłonęła, w której był klub Niebo. No i że namalowałem ilustrację jakby płonącego tego budynku, mówię, no okej, <laughs> Malowałem strażą pożarną podnośnikiem, jakby jest dużo czerwonego, można w ten sposób to zinterpretować, nie? Myślę, że to jest też fajne właśnie i w obrazach właśnie abstrakcyjnych i w tych ścianach, że one nie są zero-jedynkowe, że one pokazują nam tylko jakąś drogę, jakiś kierunek, ale tak naprawdę no to zależy od nas, to co my mamy w głowie i to, co chcemy tam zobaczyć. To jest ciekawe, że w ogóle po wielu latach na przykład te ściany czy te obrazy w ogóle się zmieniają w nas, że ja w ogóle sam je inaczej jakby rozumiem i, i sam inaczej do nich podchodzę. Jest masa takich przepięknych historii, gdzie pamiętam kiedyś w Gdyni malowaliśmy ścianę z moim kolegą Hazmę i naprzeciwko naszej ściany malował z Olsztyna artysta Krzysiek Syruć, który teraz mieszka w Gdyni. I idzie pani i mówi, czy to wasza ściana? Mówi, że nie, nie, że to kolega malował. Mówi, piękna, piękna, ona naga na koniu po polu, trzyma go za włosy i biegnie po tym. Co w ogóle? <laughs> I nagle patrzymy, że w tych abstrakcyjnych kształtach naprawdę są takie biologiczne jakieś, które mogą przypominać włosy końskie. Gdzieś jest taki glut w środku w ogóle, który no być może jakąś taką zlepkiem jakiegoś ciała takiego jest. I mówimy, kurczę, no niesamowite, że starsza wiekiem pani jakby dojrzała po prostu w tych abstrakcyjnych mazach jakby coś swojego, nie? Myślę, że to jest silne i to daje dużo takiej satysfakcji, że, że robimy coś, co może być właśnie różnie interpretowane i dawać to szczęście, nie?
Daje panu szczęście?
O, ogromnie dużo. Jestem, myślę, że bardzo zrealizowany, jestem bardzo szczęśliwy, mam cudowną rodzinę, cudowną pracę. Myślę, że mam najpiękniejszy moment w życiu na pewno, który trwa już długo. Tak naprawdę te rzeczy są bardzo proste, nie? Bo wystarczy, z, może nie, że zmniejszyć sobie swoje oczekiwania, ale jakby nie pchać się wszędzie, nie? Jakby nie, nie szaleć, jakby malować systematycznie swoje, robić jakby swoje projekty i mieć nadzieję, że jakby, że, że to wyjdzie. Nie? Takie decyzje, które niby są spontaniczne i głupie, gdzieś jeżeli są zrobione z serca, to wychodzą i działają, nie? Może komercyjnie by było lepiej malować konie, nie wiem, ale tak naprawdę no to nie byłoby moje, więc po co się z tym mordować, nie? Po co to przeskalowywać, nie? Pomału robić swoje, być szczęśliwym jest okej.
Mówi się, że droga stąd, czyli z głowy tu do serca, to jest zaledwie trzydzieści centymetrów, a
Jeszcze jest druga droga przez rękę. Jest głowa, serce i, i prosta autostrada przez rękę. To ja zawsze też w szkole powtarzam. <laughs> Najpierw musi być pomysł, musi być serce, które ożywi ten pomysł i ręka, która to wszystko zbuduje. No, no.
czasami zabiera nam, ludziom, całe życie.
Tak, ja no mam dużo przemyśleń w ogóle po odejściu mojego kolegi Roberta Procha, bo to było, myślę, że takie no, Mocny moment taki w życiu, kiedy wszystko się zaczyna weryfikować. Myślę, że to było no, niesamowicie zmieniające właśnie mm, intensywność tej pracy, nie? Że nagle wszyscy zrobili stop, nie? Że jakby, że nie ma sensu biec, nie? Nie ma sensu być wszędzie, nie? Że to w ogóle nie jest tędy droga. Nie? Robert odszedł na depresję, bardzo długo chorował i myślę, że to, co go zjadło, co sprawiło, że, no, że jakby skończyło się jak skończyło, to był pewnie jakaś forma pracoholizmu i taka nadproduktywność, taka spirala oczekiwań środowiska, ludzi z zewnątrz i oczekiwań samego siebie, żeby być cały czas najlepszym, być wszędzie, jakby niesamowicie cały czas inspirować wszystkich, nie? To jest straszne i, i wydaje mi się, że, że to niesamowicie zadziałało na nas, żeby właśnie się uspokoić, nie szaleć. Przed pandemią mieliśmy mieć taką bardzo dużą wystawę w dwie osoby w, na Tajwanie, w takim przepięknej w ogóle galerii. Po tej wystawie mieliśmy jechać do Japonii, to w ogóle z środy na czwartek wszystko puf. Nie? Fucha w Dubaju też taka ogromna ściana, też z środy na czwartek puf. Więc myślę, że po takich doświadczeniach tu się nie ma co nastawiać w ogóle na, na to, co się wydarzy, a bardziej być takim przygotowanym może, nie? Więc sobie na razie jakby przygotowywuję, mam taką serię raz, dwa, z osiem obrazów, które um, gdzieś powoli w swoim tempie powstają, nie? Ja pamiętam mojego profesora, który miał no, dużo powiedzeń takich, które gdzieś mi zostały, ale jedno miał takie niesamowite, które też często powtarzam, że a, obraz, czy w ogóle sztuka powinna być takim wygodnym fotelem dla oczu. Nie? Że to, co robimy, ma nam dawać taki odpoczynek gdzieś psychiczny, nie? Że w te obrazy powinniśmy się zatracać, one powinny nas wchłaniać i my powinniśmy znikać. I mi się, no co jakiś czas, mam nadzieję częściej, ale, ale co jakiś czas mi się udaje zrobić, stworzyć obraz, w którym, przed którym siadam i który mnie zasysa. Znaczy, że ja po prostu sobie odpoczywam. Jakby to przebywanie, obcowanie w ogóle z dziełem sztuki, z obrazem, czy ze ścianą, czy z rzeźbą, czy, czy z czymkolwiek, tak naprawdę jest niesamowicie inspirujące i gdzieś dające właśnie nam te pole takie do, do zrzucenia jakby tego tu i teraz i, i bycia gdzieś, nie? Wewnątrz siebie, gdzieś indziej, nie wiem, to zależy pewnie już od człowieka, nie? Ja mam często tak, że przez te obrazy chyba idę wewnątrz, tak mi się wydaje, ale, ale może nie, nie wiem. Nie wiem. <laughs>
Symbioza tych dwóch elementów, głowy i serca, powoduje, że człowiek w tej swojej tożsamości nie zamyka się i dalej Symbolika ręki, która wynika z połączenia myśli i uczucia, świadczy o tym, że my już się nie boimy, chcemy się podzielić. Uważamy, że to miejsce warte jest pokazania, zamieszkania i dzielenia się pewną ideą, pewną rzeczywistością, pewną nadzieją na przyszłość.
Fajnie jest mieć swoje miejsce, nie? W którym jesteśmy właśnie tacy bezpieczni, mamy jakieś swoje szlaki. Się zawsze śmieję, że taki to jest trójkąt w ogóle, w którym znikam, że to jest mój dom, pracownia na Starówce i liceum plastyczne. I to jest taka droga, którą pokonuję. Ostatnio mi się zdarzyło na Jaroty pojechać i, i mówię, kurczę, nie byłem tutaj chyba z piętnaście dwadzieścia lat, nie? Że jakby w ogóle wyszedłem z tego swojego bąbla Olsztyna, w ogóle tej lewej strony Bałtycka, lasy, jeziora, nie? Że jakby mówię, kurczę, w ogóle jak to się pozmieniało, ile jest bloków, nie? Że to jest też niesamowite, że mamy takie swoje szlaki, którymi chodzimy i w których jakby jest nam wygodnie, komfortowo, nie? A z drugiej strony jakby właśnie poprzez ten Olsztyn, a dzięki w sumie temu, że mam ten Olsztyn, jakby mogę też podróżować, poznawać inne rzeczy i później do tego tutaj wracać. Myślę, że to jest też bardzo ważne. Zastanawialiśmy się kilka razy z, z moją żoną, jakby coś się wydarzyło, że jakby tak szybko tutaj wróciliśmy i że nie podjęliśmy decyzji, nie wiem, o Wrocławiu, Poznaniu czy innych miastach. A z drugiej strony wydaje mi się, że właśnie, że ta decyzja była taka szybka, bo tu jest bezpiecznie, znaczy tu się czuję jakby komfortowo, nie? Że jakby automatycznie jakby chciałem tutaj wrócić i koniec końców jestem szczęśliwy z tego wyboru. Nie? Więc takie rzeczy podejmowane spontanicznie, mniej lub bardziej przemyślane, właśnie jeżeli są z serca, to znaczy, że chyba działają, nie? Więc jest okej.